Zadanie 3.15d spróbujemy. Rozwiąż układ równań. No to spójrzmy, to jest układ równań liniowych, bardzo prosty. 7x minus 3 równa się minus 5x dodać y dzielone przez 2 odjąć 5y odjąć 25x dzielone przez 3. A drugie równanie to 3 pierwiastka z 2x plus 3 pierwiastka z 2y równa się 0. Moi drodzy, ja bym chętnie poprzerabiał pierwsze równanie, które sobie nazwę gwiazdką. A drugie równanie sobie nazwę dwoma gwiazdkami i nie będę tutaj przepisywał tych klamerek. No to teraz pierwsze równanie, gwiazdka, nabierze uroku, gdy pomnożymy je całe przez co? Przez 6, żeby nie było ułamków. Czyli 6 razy 7 daje 42x minus 6 razy 3 18 równa się. Pierwszy ułamek, ten czerwony, jak pomnożę przez 6, trójka, szóstka mi się skróci z dwójką i zostanie trójka, tak? Czyli tutaj napiszę minus 15 x plus y, tak? Minus, teraz przez 6 ułamek zielony jak pomnożę, to szóstka z trójką się skróci, zostanie dwójka, czyli całość u góry muszę pomnożyć przez 2, czyli będzie 10y minus 50, minus z minusem daje plus 50x. Proszę na to uważać. Tutaj 80% uczniów robi błąd. Ja też prawie zrobiłem. Wiemy dlaczego, czy nie? No bo tutaj wyżej byłoby co? 2 powiedzieliśmy, tak? I w nawiasie 5y minus 25x. Poprzemnażajmy sobie minus 2 razy 5y to jest minus 10y. Minus 2 razy minus 25 to jest plus 50, tak? X. No także proszę na to zwracać uwagę. No to pracujemy tutaj dalej. 42x minus 18 równa się minus 15x minus 15y minus 10y plus 50x. No to zbieramy to do kupy. Ile tych x-ów, y-ów mamy? Jeżeli tutaj tak, 42x dodać 15x, to ile jest? 7. I 50 odejmuję, to jest 7x, tak? I mam załatwione to, to i to, tak? Widać? No to teraz na niebiesko podkreślimy y. To i to. No to ile tych y-ów?
Tu będzie minus 18 równa się minus 25y. I chyba jest wszystko załatwione, tak? No to teraz naszą misją powinno być wyliczenie na przykład x-a. Co, pomyliłem się gdzieś? Możliwe. No mów. Przy tej tu? To jest po lewej stronie. Albo ja, no nie wiem, no. Ale nie, ja źle przepisałem. Popatrzcie, moi drodzy, tutaj. Tu, tu, tu. Ja źle przepisałem z książki. Czyli teraz już jest tak trochę przyjemniej, tak? No bo zobaczcie, 7x równa się minus 7y, tak? Czyli x równa się minus y. No to już jest bardzo miło. No teraz tą informację wkładam do drugiej, do dwóch gwiazdek i mam 3 pierwiastka z dwóch razy, powiedzmy, odstawiam minus y, dodać 3 pierwiastka z dwóch razy y równa się 0. Czyli co dostajemy? Moi drodzy, dostajemy 0 równa się 0. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że wszystkie y należą do R. Tak? No i teraz jakie są rozwiązania? Moi drodzy, wśród wszystkich par, jakie mamy, możliwych x-ów, y-ów, no to my mamy tutaj x równa się minus y, czyli to samo co y równa się minus x. Ja wam to zaraz muszę wytłumaczyć. No bo rozwiązaniem układów równań są pary x, y. A u nas się okazało, że mamy taką delikatną tautologię. Y należy do R. Czy x należy do R, wszystko jedno. Ale taka formuła nas interesuje, czyli ona tutaj jest, czyli nasze rozwiązanie to są wszystkie pary x, y, które należą do prostej y równa się minus x, tak? Czyli ten punkt będzie dobry, ten punkt będzie dobry, wszystkie z tej prostej. Czyli rozwiązanie, czy odpowiedź zapiszemy następująco. Rozwiązaniem są wszystkie pary x, y spełniające warunek y równa się minus x. I to wszystko. Dziękuję.